Boże, musiałem... No nie!
Masz tutaj? Nie masz jednak.
No ja tak... A nie, jednak udało mi się sięgnąć. Widzę, że najpierw tę miejscówkę trzeba wyczyścić, bo to przecież byłoby zbyt łatwo.
Eee. Nie ma co się przejmować specjalnie.
Jeszcze dwa kwiatki.
Ale co się dzieje? Proszę. Slim. Come on, G. Welcome to the Slim. Już pieniążki są, są.
Proponowałbym to właśnie zbierać.
Może się przydać. Kurde, gdyby był jakiś kantorek na Eridium, to by było łatwiej.
Aczkolwiek
A, i pizzę też musimy zebrać.
zebrać jedzenie.
Zimna pizza, najlepsze co można znaleźć. Tak. Jak wyleczyć... Gotcha slice! Jak wyleczyć laskę z kanibalizmu? Pokaż, pokaż jej pizzę. Dokładnie tak. Skuter podrywacz razi. A raczej może razi swoim zachowaniem. Idziemy. Hop. Chyba mamy wszystko, żeby zbrainwashować Lenny. Tak się nazywa ta panienka.
Będzie to unbrainwashować, a ty się tam widzę podejmujesz walki jakieś.
No to troszeczkę. Troszeczkę dostałem w pysio. Ale spokojnie. Mój shotgun jest długodystansowy. Nie mam jeszcze działko.
No to przeczyśćmy już tak, tak bardzo chcesz.
Bardzo chcę. Pieniądze słyszałem, że można dostać tutaj. Darmowe rozdają. Dobrze. No.
Tam to już nie idźmy.
Dobrze.
Wchodzimy do środka, a, zaraz, a raczej zaraz wejdziemy.
Propos, nie wiem, czy wiedziałeś, że to można niszczyć.
Nie wiedziałem. O, fajnie. Udaje się.
Nie wierzę. Znalazłem lepszego shotguna.
Pokaż.
Nawet ma taką chsz, chsz, chsz.
Pokaż go. Stój, na, stój w, ale w miejscu stój.
No to mo-
Dobra. No świetnie. Facetka by się przekonała, gdyby nie fakt, że to był skuter przez cały czas. Sz-, S M G od Maliwana.
A, bierz.
Niepotrzebne mi to.
No to sprzedaż.
Tak, tak w ciul. Wiem, że sprzedam, ale... Ja średnio. Karabin snajperski. S M z-, znowu.
Biorę S M G.
Dobra.
No to my i tak będziemy musieli iść, to nie wiem, czy idziemy. A zaraz.
Tutaj?
Mam jeszcze jednego questa chyba w lodówce, no zobacz.
Hmm.
A to nie prowadzi nas tutaj, to chodźmy tam.
A, wiem gdzie. To jest ten ze stalkerami. O, co to było?
Tarcza. A niebieską to chcesz?
No. Ja każdą chcę. Tylko te wszystkie zabierasz od razu. Nie chcę chujowa.
Ja tak czułem od razu, więc nawet się nie pytałem.
Nie ma, nie ma czułem. Powinieneś dać człowiekowi możliwość wyboru. Nawet jeżeli wybór ma dotyczyć chujowej tarczy.
Dałem ci możliwość wyboru. Mogłeś wybrać, czy chcesz mi zwrócić uwagę, czy nie.
Kurde. Nie bądź taki cwany. Muszę tutaj frajerów pokosić. Tam jest na górze quest. Tędy się idzie, z tego co pamiętam.
To możemy tam wejść, no i tu w prawo.
I tak trzeba tam wejść chyba. No nie, nie tam, ale mamy po drodze. O kurczę.
O, tu nie wiem jak wejść.
Poczekaj. Gdzie?
Gdzie nie wiesz, jak wyjść?
Za te drzwi.
E, robiłem to kiedyś, czekaj. No to wystarczy po kablu przejść. Bo to, to jest właśnie takie triki.
No właśnie.
Idziesz i prowadzi cię każdy kabel.
W zupełnie inną stronę prowadzi.
No ja wiem. On gdzieś tu był, pamiętam.
Jak już tu jestem.
On gdzieś prowadzi... Nie pamiętam gdzie. Ja mógłbym się tym zająć, ale w tym momencie...
Z zewnątrz.
Chodźmy później.
Na górze będzie do, do przestrzelenia, tak czuję.
Z tego co pamiętam, to, to było gdzieś właśnie, no... Do... Gdzieś na górze.
A tu musimy wejść. Halo.
Ale chodź najpierw po questa. Pierwsze rzeczy pierwsze. Jeszcze sekunda. Peace. Feldmarszałek Grein wie co robić. Rzuca granaty z timingiem Boga.
O, skrzynka z bronią, w której są mody do granatów.
Eh. Eh.
Radzę ci zbierać te rzeczy, jak chcesz mieć pieniądze.
Pieniądze to nie wszystko, musisz się jeszcze wiele nauczyć. No musiał.
Nie przyda ci się to tylko pieniądze.
Chciałem to... Z...
Pieniądze szczęścia nie dają.
Myślałem o wyekwipowaniu tego, wiesz?
<laughs> Prawda.
Prawda.
To jest akurat kłamstwo.
Nie, to aku... właśnie akurat to jest prawda. Bo...
To jest akurat kłamstwo.
Bo muszę sobie ogarnąć ten.
Jaki ona miała kolor? To nie wierzę, to chciałeś, a nie chciałeś tamtej lepszej.
No nie, tamta miała gorszy recharge rate od mojej, a ta ma lepszy. Gdzieś to tutaj było.
Proszę.
Gdzieś tam. Co to jest? To nie ta. Albo to ta. Nie wiem. To może być ta.
No tam mam jeszcze jedną, jeszcze gorszą.
Nie, zostaw. To była jedna z tych... Jedna z tych w skrzynce tam na dole, co od razu podpierdoliłeś.
Eee...
Bez pytania.
No dobra, i gdzie jest ten quest?
Nie wiem. Możliwe, że na dole, tam gdzie są stalkery. Chodź, nie ma czasu. A tu jest! Tu się schował. To jest log.
Crank remember where gun bile Crank bought. Speak words, gunman. For the last time, Crank, I shipped those guns to your brother in the fridge. All right? You kept the smash head?
Good. But where is Gunpile? I literally just told you. Crank forget. Say again or Crank take off helmet.
Jakiś shotgun. Dobra, ja biorę te dwa, bo na pewno ich nie chcesz.
Żadnego chyba nie chcę, wiesz? Ale wezmę.
No to... Co to za kłamstwo?
Wziąłem. Już uciekamy. Jakie kłamstwo? Wezmę, ale nie chcę. Co to jest?
Shorty got hate. Uh, still alive though.
Co, co on chce?
Digestive tracts work slower.
Z czego mamy go zabić? A, shock weapon. A, akurat mam karabin snajperski.
Tak?
Tak.
Tak się składa, że ja żadnego shock weapon nie mam, więc mam nadzieję, że będziesz szybszy.
Jak szybszy. Będziemy go próbowali z tego zabić, więc... Nie powinienem się z tobą ścigać. Chcesz...
Jasne, że nie powinieneś.
Chcesz dobrego shotguna czy lepszego? Odpowiedz sobie na to pytanie.
To najlepszego, ale nie widzę tutaj takiej opcji.
Jak tutaj akurat ten jest. Nigdy nie wiesz. Przypominam ci, że ostatni raz jak żeśmy wykonali poboczny quest, to wypadła z bossa legenda. Co prawda S M G, ale wtedy ty chciałeś S M G, także...
Byłem inne nastawienie do życia.
Byłeś jeszcze przed... przed operacją.
Przed ciążą.
O.
Dobra, fantastycznie. Wieżyczka się nimi chyba już zajmie.
Bardzo możliwe.
I on tu gdzieś powinien być. No i masz tutaj go.
O, proszę bardzo. Karabin snajperski.
No, halo.
No gdzie on jest? Tu.
Dawaj, dawaj.
No kuźwa, twój robot!
No nie, tutaj żyje.
A, nie, nie, nie.
A, no faktycznie. No to już bez znaczenia.
Hmm.
To ja ci poradzę.
Trzeba było go nie aktywować.
O Boże, coś dropnie. Jeszcze jednego questa tu mam.
Możemy chyba tędy wyjść. Nawet jeżeli nie, to i tak spróbuję.
No możemy. Musimy zabić konusów.
Oj, skrzynka.
Kurczę. No już się prawie zablokowałem. Badass Stalker.
Doskonale ci idzie.
Wiem.
Dwie snajperki. I obie są beznadziejnie słabe.
O patrz, jaki zarąbisty shotgun mi, mi wydropił.
To akurat nieprawda.
To akurat tak, to nieprawda. Co tu było?
I co tworzyłem, była w środku pusta.
Nie no, co było w środku, gadaj mi.
Pusta była.
Kurde, felven.
<laughs> No jakieś dwie snajperki po sto osiemdziesiąt, błagam cię.
No, no, wystarczy powiedzieć, po co od razu się denerwować.
Właśnie po co mnie od razu denerwować? Pewnie tędy nie wejdziemy. Można otworzyć. Zapukamy. O! Co to za przełącznik?
To jest jeden z tych fałszywych przełączników po kabelkach, jak się chodzi.
No i tędy nie wejdziemy, bo musimy iść tam, gdzie byliśmy poprzednio.
Halo, czyżbym nie ustawił czasu? Nie ustawiłem.
No i teraz nie wiemy już ile.
Nie, wiemy.
W ogóle, czy to nie było tak, że ty miałeś gdzieś jechać?
No mówiłem ci, że to wieczorem.
No.
Ale takim ten. Ja dostanę informację, gdy to będzie. Także...
Miałeś coś o osiemnastej.
No. Ale to jest...
No, bo jest po osiemnastej.
Ale ja wiem, widzę. Tylko że o osiemnastej technicznie rzecz biorąc jestem umówiony. Ale dostanę telefon. Kiedy dokładnie. To nie jest tak, że... Że jest idealnie co, co do minuty wszystko wyliczone. Ja dostanę telefon z y, informacjami.
Boże, jaki ruchliwy.
Ta. Dobra, mam go. Złapałem. Kurde, znowu łoś. O, skrzynka.
Pyk. Torg. Słaby.
A.
Ty, Digor też. Ale mnie zbił. O, czekaj, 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 czekaj.
No dawaj, dawaj.
Chodźmy szybciutko.
Możemy otworzyć.
No.
Mamy quick save'a.
O, jak miło z ich strony. Ktoś, ktoś z nich ma specjalną broń. O kurczę blade.
No.
Spojrzał na mnie.
Widziałem. Przeszywający wzrok.
Dokładnie, jak u tej pani. A my się z niej śmialiśmy. Kurczę, mam nadzieję, że jeszcze dwóch karłów przynajmniej znajdziemy.
O, a tu boss będzie.
Jeszcze jednego.
Jest.
Jest karzeł?
Tak, już mamy.
Dobrze. Bardzo dobrze. Tym to akurat nie ma sensu próbować strzelać głowy. Przynajmniej z karabinu snajperskiego. Z shotguna jeszcze potrafię zrozumieć. To jest różnica.
Dobra, dostaliśmy jakąś wypasioną bazukę.
O no stary, jak bazukę to się nie mogę oprzeć.
No i zobacz, co jest.
Jest Smash Head. To jest ten, który rozmawiał z naszym kolegą. O kurczę, ale zrąbałem. Teraz.
Boże!
Co się stało? O kurczę.
Nic latają.
Rzeczy.
Dlaczego takie... Dlaczego w ogóle to... Co to jest? To jest granat. Dlaczego on jest niebieski, jak to jest takie słabe?
No bo spójrz na fuse time.
Wyjaśnij mi to. No i co? Zero. No to miałem nie takiego, nie jednego takiego.
Tu o to chodzi. Ta.
Czekaj, może coś ci się spodoba. Mam ciężki karabin.
Pokaż. Nie. Ale wezmę.
No tak, kurwa. Ostatni raz ci fioletową broń pokazałem.
Ale kurde, no to jest karabin. Jakbyś miał shotguna albo...
Tak nie skorzystasz.
Co nie skorzystam? Skorzystam. Tylko musi być...
Ja, bo ci ja już cię będę obserwował.
Ja głównie strzelam z shotguna.
Już się zobaczę. No właśnie.
Co no właśnie? Ty, ty już powinieneś o tym wiedzieć.
I wziąłeś ciężki karabin.
Chcesz?
Teraz już nie chcę takiego dotykanego.
Oj kurde, miałem żart na tę okazję, ale go nie powiem.
Podniosę.
The shiny Eat all my corn cobs. They sliced my mom's burn pearls and sent the rat to graze on her piano-driven corpse. My parents jiggled and squiggled. I didn't kill them, I promise. They called me insane. No, I'm not insane. I am from scratch. I am the I am Rockman!
O kurczę. O nie, za tekstury wpadł.
Co się stało?
Miałem jakiegoś shotguna i nawet mi tam mignęło, że statystyki miał ciut lepsze niż mój i wpadł. Za tekstury.
Weź.
O, tutaj skin za teksturami niebieski leży wyjebane. Chodź szybko! Szybko! Aj.
No nie! Felven!
<laughs> Myślałem, że zdążysz. Poczekam na ciebie.
O! Mam tego skina. Gdzie jest shotgun?
On się nawet nie wyświetlał końcówka tej, tej broni, tego markera.
A, okej.
Więc...
Arctic Sea, Bandit Technical Skin. No nic.
Grein, na ciebie to zawsze trzeba czekać.
Ale przynajmniej wchodzę z wybuchem.
To Rakman!
Rackman. To jest jak Batman, tylko że... Tylko że Maraka.
Tylko że trochę słabszy.
Maraka. <gasps> Ej, proszę nie! Proszę mi go... Ty penisie!
Nie wiem, co to było. Nie no, zaraz ci wyrzucę już.
Szy... To, to jest pistolet. Jak tak możesz?
Masz. Tak bym go nie chciał.
Dobra, dobra. O, jaki dobry.
Bierz go, no.
Chociaż nie, bo to pikselki. To nie.
Kurwa, znowu pusta skrzynka, ja nie wiem, jak to się stało. Nie, mam nadzieję, że nie było tam nic, co chciałeś.
Co się z tobą dzieje, fe Felo?
Halo?
No.
Nie ma tu takiego.
Specjalnie to powiedziałem.
Nie znam gościa.
Taki jesteś miły. Może to Beata.
Żebyśmy skończyli wszystkie questy, to i tak mamy teraz aż cztery do oddania w tym sanktuarium. Tu mam jeszcze jakieś questy, możemy je zrobić sobie. Ale one są takie słabe.
Daj znać, jak będziesz gotowy.
Dobrze. Już.
Stary w takim razie.
Co to jest? S M, weź. Dobrze, już za późno.
To szybko.
Felven oficjalnie śmierdzi siusiakiem. A my kończymy odcinek, bo jest już za długi.